Siemanko. Witamy z moim małym koleżką Marcelinkiem. Jak ci się, Marcelinko, podoba? Podoba ci się? Powiedz coś. Zasubskrybujcie kanał. Oglądajcie nas.
Zszedłem trochę z trasy, żeby pokazać Wam, moi drodzy, zabytkową chatę rybaka. Rybacką rybaka. Wracam na kwaterę, moi drodzy, tam odpalę drona, ale jeszcze kawałeczek przejdę się przez miasto. Pokażę Wam fragment Jastarni. Jest taki deptaczek. Po lewej stronie morze mam, po prawej stronie tory kolejowe. Zaraz będziemy przez nie przechodzili. Mamy tory kolejowe.
Nie ma pociągu. Pan filmuje.
Kawałeczek dalej jest latarnia. Nie będę tam szedł, może uda mi się ją z drona ogarnąć. Mamy zapiekanki od dwudziestu sześciu do dwudziestu dziewięciu złotych. Tylko nie wiem, czy duże. Gałka lodów, lody włoskie, mały dziesięć, duży trzynaście. No, nie jest źle. Oj, tutaj jest restauracja Złota Rybka i tu macie filet z mintaja, frytki, surówki, cztery dyszki. Łosoś w sosie kurkowo-śmietankowym sześćdziesiąt złotych. No widzicie, jest pełna. Ludzie pogrillowali się trochę na plaży. Teraz zgłodnieli. Jakiś sklepik z pamiątkami. Fajnie byłoby, jakbym swojemu małemu koleżce ogarnął jakąś czapkę kapitańską.
Tam nie ma czegoś w lodówce?
Ludzie powracali z plaży, tłoczno się zrobiło już na mieście. Co, wracamy na kwaterę? Kurczę, e...
Masz na coś ochotę?
nie, mam ochotę dronem zaraz polatać z kwatery.
Jeżeli chodzi o obiady, to tutaj ceny są bardzo przystępne, bo poszliśmy też tam dalej i ceny są takie w granicach czterdziestu złotych za obiad.
No tak, my byliśmy przy porcie i tam zapłaciliśmy koło stówki, tak? E, wiadomo, że trzeba trochę poszukać. Od tej właśnie w sumie port jest przed nami, tak?
Także warto, warto.
Aha, tutaj za tą strażą pożarną zaraz skręcamy. Jastarnia to jeden z najlepszych polskich kurortów nadmorskich. To niezwykle malownicze miasteczko ma każdemu coś do zaoferowania i swoim pięknym wybrzeżem przyciąga co roku tysiące turystów. Klimat tego miejsca, a także morskie pejzaże i świeże rybki prosto z kutra to prawdziwa kwintesencja Morza Bałtyckiego. Że pogoda się zmienia na niekorzyść. Opuszczamy Jastarnię, Hel i wracamy powoli do domu. Z rybkami wędzonymi. Musi być rybka.
Musi.
Musi być nad morzem rybka.
Jak to nie bez rybki? Morza żyć.
A teraz odpowiedzmy sobie, moi drodzy, na pytanie zawarte w tytule niniejszego filmu. Czy nad Bałtykiem jest drogo? Uważam, że tak, jest drogo, bo prawie trzydzieści złotych za zapiekankę czy dwanaście złotych za godzinę parkowania to wygórowane ceny.
Prawda jest taka, jeżeli nie wyłączycie trybu wakacyjnego i na obiad pójdziecie do pierwszej lepszej restauracji, zwłaszcza takiej, gdzie rybę macie na wagę, później najdzie was ochota na gofra, gdzieś pomiędzy posiłkami wciągniecie zapiekankę i oczywiście w upalny dzień pokusicie się o lody dla ochłody, to na polskim wybrzeżu wydacie majątek. Można jednak temu zaradzić. Są restauracje, gdzie już od trzydziestu pięciu złotych zjecie obiad. Ceny noclegów też znajdziecie w przyzwoitej cenie, poniżej stówy za osobę. I mówię tu o noclegach z dobrymi ocenami na Bookingu. Moim zdaniem warto wyjechać nad polski Bałtyk, ponieważ ma swój urok i jeżeli nie przeszkadzają Wam dłuższe spacery, możecie cieszyć się jego wybrzeżem bez wielkich tłumów. Na koniec zostało mi życzyć Wam pięknej, słonecznej pogody nad polskim morzem. Żegnam Was. Hej!